Dzisiaj środa, 12 kwietnia. Zaczynamy pakować kokony w tuby i jutro zostaną wywiezione już do sadu. Miałem gdzieś tak około 15-20 kwietnia to robić, ale już jak widać niektóre samce poczuły wiosnę, zaczynają się wygryzać, więc też nie będę tego przedłużał. Kokony pakuję w takie tuby i zresztą pokażę później, jak to będzie wyglądać dalej. Już wsypane, łącznie 26 tysięcy kokonów. No i jak widać, już tutaj kilka sztuk obudziło się. Teraz ich zapuszkujemy i do jutra muszą tak poczekać. Albo dzisiaj wieczorem może jeszcze ich wystawię. Pierwszy domek w sadzie wiśniowym już <clears throat> zasiedlony. A tak wyglądają u mnie domki. Konstrukcja prosta, dwa plastiki złożone, owinięte taką blandeką, żeby było sucho w środku. Umieszczone na dwóch kołkach, nisko przy ziemi praktycznie. W drugim plastiku tutaj są dziury, żeby pszczoły mogły lepiej wchodzić, chociaż i tak przez te małe dziurki normalnie sobie wchodzą. A w środku, wiadomo, formatki. Pod spodem tuba z kokonami. No i sad wiśniowy, stary sad wiśniowy. A to mój pierwszy domek. Prototyp z klatki. Też pod spodem tuba z kokonami. No i tutaj cały domek. I kolejny mój domek. Tutaj w sadzie jabłoniowym. Jak widać, tak samo wykonany jest z dwóch plastików. Jeden plastik, w którym będą formatki zaraz. Później drugi plastik, w którym są wykonane tak samo dziury, żeby miała ta murarka możliwość lepszego, szybszego przejścia. Owinięte to blandeką, zawieszone na słupku.
No i cóż, przy ziemi praktycznie. No i tak te murarki sobie u mnie żyją. Prosto, tanio, szybko. I to by było na tyle. Dodam jeszcze tylko, że każdy taki domek <clears throat> mieści formatki na około 1000 otworów. Co roku wystawiałem na taki domek tubę z 2000 kokonów, żeby po prostu tej pszczoły było więcej w czasie kwitnienia, żeby było jej właśnie jak najwięcej, jak najszybciej zapyliła te drzewa. No i to co tam oj, <clears throat> te, które po zapyleniu, jak już się domki zapełniły, no to po prostu murarka sobie odlatywała, szukała innego miejsca na gniazdowanie. W tym roku, ponieważ kokony były praktycznie niesprzedawalne, a były praktycznie za pół darmo, część kokonów mi została. Wszystkich nie sprzedałem, także w każdym domku do takiej tuby jest wsypane mniej więcej około 3,5 tysiąca kokonów. No i cóż, po prostu będzie więcej murarek na domek, szybciej zasiedlą te domki w czasie kwitnienia, po prostu szybciej te kwiaty wszystkie w sadzie zapylą, a później sobie odlecą, poszukają sobie nowego miejsca. Z doświadczenia z poprzednich lat, z tego co widziałem, to murarki potrafią chyba zasiedlić każde jakieś wolne miejsce. Czy to dziura w słupku, czy to jakaś wolna przestrzeń, powiedzmy nawet i w domku gdzieś pod formatkami. Nawet potrafiły wejść do ula pszczół miodnych i jak jakiś tam plaster był przez pszczoły miodne nieobsiadany, to w tym plastrze potrafiły sobie zrobić gniazdo. Także one sobie poradzą, nie ma tutaj się o co martwić. No i cóż, i teraz to już będzie na tyle.